Urodziłam mężczyznę z pomocą Jahwe. W Biblii Tysiąclecia czytamy taki tekst. Mężczyzna zbliżył się do swojej żony Ewy, a ona poczęła i urodziła Kaina i rzekła: otrzymałam mężczyznę od Pana. Wziąłem ten cytat z katechez środowych Jana Pawła, który właśnie takie tłumaczenie tam wpisał, ale nie podał źródeł. No ale Jan Paweł II sam może być źródłem. Stąd też urodziłam mężczyznę z pomocą Jahwe. To nie będzie opowieść egzegetyczna. W puencie tego spotkania postawię proste pytanie na kanwie tych dwóch dni obrad. Skąd się biorą dzieci? I udzielę na to proste, może nawet banalne pytanie, mam nadzieję odpowiedzi niebanalnej. Zapraszam Państwa, bo to będzie taki manifest feminizmu maryjnego. No trochę namieszałem w głowach, ale może dzięki temu Państwo to interes, to mam... Aha, bo ja muszę wiedzieć, gdzie ja tu jestem, dobrze. A tutaj zaczynamy od razu od takiego zdania. No, ja widzę wzburzenie feministyczne. Jak tak można? Autorem tego zdania jest Arystoteles. Przypisuje się jemu to zdanie. Weźmy głębszy oddech i zanim odsądzimy człowieka od czci i wiary, dajmy mu szansę, żeby on się wyjaśnił, o co autor miał na myśli. Tak się składa, że kilkanaście wieków później święty Tomasz postawił pytanie, a czemu ta kobieta jest niewydarzona? I teraz cytuję odpowiedź świętego Tomasza. Bo tkwiąca w nasieniu siła czynna zmierza do uczynienia czegoś doskonalszego, podobnego do siebie od co do płci męskiej. A że rodzi się kobieta, dzieje się to albo z powodu słabości siły czynnej, albo z powodu jakiejś niedyspozycji materii, albo też spowodowało to coś z zewnątrz, na przykład południowe wiatry, o których filozof, czyli Arystoteles, pisze, że są wilgotne. Proszę Państwa, jesteśmy w samym sercu starożytnej, średniowiecznej genetyki, embriologii. Oni postrzegali ten świat w ten sposób, bo święty Tomasz potem objaśnia, że w odniesieniu do natury powszechnej kobieta nie jest czymś niewydarzonym, ale z zamierzenia natury przeznaczona jest do rodzenia, a to Zamierzenie natury powszechnej zależy od Boga, który jest powszechnym twórcą. W każdym razie na poziomie godnościowej mamy mężczyzną i niewiastą stworzył ich, ale z punktu widzenia tejże starożytnej embriologii mężczyzna powinien rodzić mężczyznę, bo w nim jest, może to wyświetlimy, o, zobaczcie Państwo to, ja muszę pracować na dwa fronty, bo w nim jest siła czynna, która zmierza do, i teraz gdzieś tam w tłumaczeniu starszym Sumy Teologicznej święty Tomasz mówi, rodzenie to jest wyłanianie rodzonego z rodzącego według formy rodzącego. Oni, ci starożytni, mieli prostszy obraz rzeczywistości. Dla nich początek istnienia organizmu żywego dokonuje się przez zrodzenie. A zrodzenie ma swoje dwa, w tym hylemorficznym układzie ma dwa czynniki. Formujący, który jest w nasieniu, i ten morficzny, czyli materialny, który jest w nasieniu kobiecym. Mówię nasieniu, bo no, to nie jest ta embriologia, co my ją mamy, musimy uważać na słowa. W każdym razie w nasieniu znajduje się siła życiowa, czyli pneuma. I teraz tak. Ta pneuma w nasieniu, ona... Patrzę, gdzie ja tu jestem teraz? Moment. Nie chcę. O. Ta pełnia w nasieniu, która się znajduje, ona... Ja muszę, przepraszam, bo ja naprawdę muszę tutaj łączyć te dwa widoki. To nasienie, według tej starożytnej embriologii, to jest na przykład według Pitagorejczyków skondensowana esencja duszy i pochodzi z mózgu, która jest siedzibą świadomości i myśli. Nasienie to jest rodzaj duchowej substancji. Inny myśliciel starożytny powiada, że nasienie pochodzi wprost z mózgu i przemieszcza się przez cały organizm. To jest Alkmenon z Krotonu. A jeszcze inny, znany Państwu Hipokrates powiada, że nasienie mają zarówno mężczyzna, jak i kobieta. I teraz dziewczynki rodzą się wtedy według Hipokratesa, ile więcej nasienia jest w macicy. Jak więcej nasienia męskiego, to mężczyzna, jak więcej nasienia kobiecego, to jest kobieta. A w końcu rzeczony Arystoteles powiada, że nasienie powstaje z nadmiaru pokarmu, który w krwi się gromadzi i w jądrach ten nadmiar pokarmu z krwi przechodzi w nasienie.
Proszę Państwa, widzę zainteresowanie dla tej embriologii starożytnej i bardzo się z tego cieszę. Idźmy dalej, jeszcze parę pytań, bo ja muszę tutaj uważać, mianowicie, że według niektórych w nasieniu jest już człowieczek w postaci miniaturowej. Właściwie to nasienie pochodzące z mózgu, to każde jedno nasienie to jest jeden człowieczek w postaci miniaturowej, tak twierdzili Pitagorejczycy. Natomiast jeżeli chodzi o Arystotelesa, to mówi, że nasienie w nasieniu nie jest ukształtowany człowiek, ale forma człowieka, która po połączeniu się w organizmie żeńskim z morfet, czyli z materią kobiecą, powoduje zaistnienie człowieka. No, z kolei jeśli chodzi o Epikurejczyków, którzy byli materialistami, to oni nie bawili się w żaden hylemorfizm, mówili tylko, że każde nasienie to jest cząstka życia, która się po prostu rozwija w sprzyjających warunkach. I wreszcie nasz Hipokrates powiada, że zarówno ojciec, jak i matka przekazują nasienie, z połączenia których powstaje człowiek. Gdyby to teraz wszystko podsumować, to zacytuję Państwu łacińską maksymę, która jakby podsumowuje całą mądrość Arystotelesa w kwestiach generacji, poczęcia człowieka, mianowicie homo generate hominem et sol. Człowieka rodzi człowiek i słońce. Tak wyrokował Arystoteles, ponieważ dla Arystotelesa życie to nie był tylko zespół procesów biologicznych po naszemu, ale to jest specyficzna forma ruchu. Takiego ruchu, którego zasada mieści się w tym, który się porusza. Czyli podam Państwu przykład. Jeśli samochód jedzie, to zasada ruchu, benzyna jest w nim, ale to nie jest część samochodu. Samochód jedzie dzięki benzynie, która przykłada siłę ruchu z zewnątrz. Ale jak człowiek rośnie, rozwija się, starzeje, przemieszcza, to robi to o własnych siłach. Ta myśl realistyczna, która upatruje życie jako pewną formę ruchu, kazała Arystotelesowi orzec, że nie wystarczy, aby się połączyły hylemorfe, tylko jeszcze musi być przyłożony ruch. A słońce było tą zasadą ruchu niewzruszoną. To jest cała historia, nie czas teraz, żeby o tym mówić. W każdym razie słońce jest Arystotelesowi potrzebne do tego, żeby objaśnić, że połączenie hylemorficzne się rusza, znaczy żyje.
A więc, proszę Państwa, mamy dwa orzeczenia. Ja już mam, Państwo będą też mieli teraz. Urodziłam mężczyznę z pomocą Jahwe. Potrzebny jest Jahwe, żebym urodziła. A tu mamy namysł przedchrześcijański, na tyle, na ile Arystoteles uczciwie mógł coś orzec, też odczytywał siłę czynnik zewnętrzny, który porusza organizm do życia samodzielnego. I na tym tą niezwykle ciekawą część wyprawy przez starożytną i średniowieczną embriologię skończymy. Przejdźmy na grunt po prostu nasz. A u nas, proszę Państwa, wszystko jest już zmierzone, zważone, aż do poszczególnej komórki. I można powiedzieć, że teraz wreszcie widzimy, no i powiem to, na szkle, bo człowiek stał się przezroczysty, jak chciał Alexis Carrel jeszcze na początku XX wieku, odkrywca, jeden z laureatów Nagrody Nobla, żeby tak człowieka prześwietlić, o, tu proces transhumanizmu też do tego zmierza, żeby wreszcie do objaśniania człowieka przestała być potrzebna jakaś siła z zewnątrz. No i osiągnięcia te, które mamy teraz, są niewątpliwie zachwycające, bo zapłodnienie, to wczoraj ktoś też wspominał z prelegentów, to nie jest po prostu połączenie plemnika tak od. W momencie połączenia plemnika i komórki jajowej nie powstaje od razu nowe życie, tylko dzisiaj wiemy, że jest kilka etapów tego życia. Mianowicie pierwsze to jest pokonanie bariery ochronnej, a więc plemnik pokonuje, ja teraz będę czytał takie sformułowania, już tam to was interesowało, to też niech to was zainteresuje, bardzo proszę. Plemnik pokonuje wieniec promienisty. Luźne związanie plemnika z osłonką przejrzystą oocytu. Rozumiecie? Oczywiście. To jedziemy dalej. Reakcja akrosomowa, czyli połączenie błony główki plemnika z zewnętrzną błoną akrosomu, uwolnienie enzymów akrosomalnych, wtórne związanie plemnika z osłonką przejrzystą oocytu. Proste, prawda? Oczywiście. Etap trzeci. Pokonanie osłonki, moment tutaj. Pokonanie osłonki przejrzystej i fuzja gamet. I poszczególne etapy. Przenikanie przez osłonkę przejrzystą dzięki enzymom akrosomalnym, związanie z błoną komórkową oocytu, indukcja reakcji korowej, fuzja błon komórkowych gamet i wniknięcie plemnika do oocytu. Patrzcie, na trzecim etapie dopiero wniknięcie. My to wszystko dzisiaj mamy, te wszystkie okulary genetyczne możemy, śledząc te komórki, to już się możemy tego dowiedzieć. Czwarta sytuacja to jest reakcja korowa.
Uwolnienie zawartości ziaren korowych do przestrzeni okołożółtkowej, zmiana właściwości osłonki przejrzystej, blok przeciw polispermii, czyli uniemożliwienie wniknięcia kolejnych plemników na etapie czwartym. I ostatni etap piąty, mianowicie przemiany cytoplazmatyczne prowadzące do powstania zygoty. Ja je wszystkie wyświetlę. I już Państwo chwilę może, bo teraz jesteście na piątym etapie, to macie wiedzę bardzo sprawną. Popatrzcie, ile tych różnych tutaj mamy etapów. Ale chciałbym zwrócić uwagę na etap ten, czerwony. Czytam. Rozpoczęcie pierwszego podziału mitotycznego. Komórki rozrodcze podlegają podziałowi mejotycznemu. A tutaj widzimy tym pod mikroskopem nieciągłość jakości. Uczciwość tych badaczy kazałaby powiedzieć, słuchajcie, coś się takiego dzieje, co my odnotowujemy, ale to przejście jest nieznanego pochodzenia. Niektórzy powiedzą na tym etapie, aha, tworzy się zlepek komórek. No to to będą takie wszystkie polityczne gierki. Ale ktoś inny powie, że mamy tutaj taką płynne przechodzenie z jednego życia w drugie życie na drodze ewolucyjnej na przykład. Bo człowiek stał się przejrzysty. Natomiast w tym miejscu należy wziąć oddech i zatrzymać się przez chwilę, ponieważ oto na naszych oczach, tych takich już mikroskopii molekularnej, tworzy się nowy organizm mający swój własny marker genomu. Tworzy się na naszych oczach bardzo płynnie, ale to jest skok jakościowy. Mówi się na końcu tej opowieści o tak zwanym efekcie matczynym. To bardzo ciekawa jest historia, ja go tu Państwu wyświetlę. A mianowicie, zwróćcie Państwo uwagę, cały ten proces zapłodnienia naturalnego, nie na szkle, tylko naturalnego, zachodzi w oocycie żeńskim. Właściwie 100% całość. Mało z tym, początkowa faza, kiedy dziecko jeszcze nie ma fenotypu, własnego fenotypu genetycznego, jest zasilana przez genotyp matki. Ale to już jest spotkanie dwóch genotypów, czy dwóch genomów różnych od siebie. Efekt macierzyński, który został odkryty, pokazuje, że nie tak jak chcieliby Mędrcy starożytni, mężczyzna powinien rodzić mężczyzn, a reszta to są anomalia, tylko miejscem rodzenia się jest cytoplazma matki, tak mówiąc takim językiem na szkle. To tutaj się dzieje tajemnica przemiany z mitozy, z mejozy w mitozę, jeżeli chodzi o obserwację nowej jakości biologicznej, która jest organizm o własnym genomie. Nie ma przy tym już ojca, została tylko matka i został ten, który jest pomocą. To się da opowiedzieć. Państwo teraz tego słuchają, może jesteście zadziwieni, ale nie chodzi mi o proste aplikacje wiedzy biologicznej do teologii, bo to jest też na skróty nieuprawnione metodologicznie. Chodzi mi o taką tajemnicę tego, o czym mówimy i o tę taką uczciwość poznawczą, żeby nauki przyrodnicze nie przekraczały własnych kompetencji, to i odwrotnie. Czasami w internecie się tam czyta takie objawienia, że ktoś podobno zrobił zdjęcie, że jak się to przejście między tym mejozą a mitozą dzieje, to jakiś widział błyski. Że te błyski mają być dowodem, że to Pan Bóg zainterweniował. No nie, to jest droga na manowce. Zatrzymać się przez chwilę, namyśleć, zobaczyć nad tym cudem życia, które się da opisać w większych szczegółach niż wtedy. I powstaje pytanie, czy ten temat tutaj może czy nie odszedł do końca, czy on na pewno odszedł do końca w przeszłość? Że człowieka rodzi człowiek i słońce. A popatrzmy, jaką popularność mają horoskopy. Nie wiem, ilu z Państwa dzisiaj rano sobie horoskop czytało swój własny. No naprawdę. To horoskop. Horoskopy pochodzą z tego, że et sol, albo te opowieści tutaj o sztucznej inteligencji, to sol zostaje tak brutalnie zastąpione sztuczną inteligencją, to ktoś musi trzeci się wpychać, ale nie ma ku temu żadnych racji. To są racje ideologiczne. To są racje przemocowe, które wynikają z przekroczenia własnych kompetencji. A co w związku z tym biblijnym sformułowaniem urodziłam mężczyznę z pomocą Jahwe? Otóż jest w historii ludzkości jeden dowód, że taka sytuacja ma miejsce w takim dość wyraźnym, najdalej idącym wymiarze. Państwo wiedzą o co, Państwo się domyślają, co ja teraz pokażę. To pokażę.
Urodziła, ta, która urodziła mężczyznę z pomocą Jahwe, to jest fakt historyczny. To miało miejsce. My mamy dowód historyczny, dowód realny, sprawdzony, że w jednym przypadku, w jednym momencie urodziła z pomocą Jahwe. To znaczy, że jeżeli ona urodziła w ten sposób, to z pewnością każda inna kobieta z pomocą Jahwe na swój sposób rodzi. Ja nie wiem, jak to jest, bo ja nie jestem kobietą, ale myślę, że ten taki moment przejęcia radości, jak ja mam dwóch synów, więc tylko pamiętam, jaką radość przyniósł, jaką radością żona mi powiedziała, że będziemy mieli dziecko. Tutaj Państwo mieliście takich 7 radości, bardziej nie, 7 darów Ducha Świętego. I tu Państwo też ten namysł, to zatrzymanie się, ta radość, że urodziła mężczyznę z pomocą Jahwe, jest naczelną, jest wartością, która może nas pociągać i pomagać nam przejść ponad tym, przejść przez ten świat, który oferuje nam jakąś rodzaj pomocy, wsparcia, które jest wyraźnie podejrzane. Dziękuję bardzo za uwagę.